Rozmowy z terapeutą.
Dobry wieczór, witam Państwa. Magdalena Sitek przed mikrofonem. Rozmowy z terapeutą. Dziś pełne miłości, drodzy Państwo, bo to miłość wystąpi w roli głównej zgodnie z zapowiedzią sprzed tygodnia, kiedy rozmawialiśmy o emocjach. Teraz miłość. Czym jest miłość? Czy ona jest emocją, czy nie? Jak rozumieć w ogóle miłość i czy można podzielić miłość na różne kategorie, podkategorie? O tym wszystkim dzisiaj będziemy rozmawiali z naszym gościem, a więc zapraszam Państwa do pozostania razem z nami. Tak jak powiedziałam dzisiaj o miłości, taki temat przewodni to jak mądrze kochać, jak mądrze kochać innych, ale także jak mądrze kochać samego siebie. Doktor nauk społecznych Sylwester Bębas, pedagog, doradca rodziny jest naszym gościem. Dobry wieczór, panie doktorze.
Dobry wieczór, witam Państwa.
Piękny temat nam się zapowiada, bo miłość z reguły jakby z założenia kojarzy się z czymś miłym. Czym jest miłość?
Tak, no tutaj bardzo często jest tak, że ludzie mylą miłość z czymś, co miłością nie jest. I to jest bardzo częste. Z czym najczęściej ludzie mylą miłość? Mylą miłość na przykład z zakochaniem. Tymczasem to nie to samo.
A to nie to samo?
To nie to samo. Zakochanie można powiedzieć, że jest takim wstępem do miłości. Zakochanie może przejść w miłość, ale równie dobrze może przejść w nicość i bardzo często tak się albo w nienawiść, tak?
Albo w nienawiść.
Też może przejść w nienawiść.
To już nie jest dobrze.
A więc można powiedzieć, że to zakochanie jest takim wstępem do miłości, natomiast miłością nie jest. Natomiast czym jest? Zakochanie jest zauroczeniem emocjonalnym, uzależnieniem emocjonalnym od drugiej osoby, a to jest dla nas nie zawsze korzystne i dobre. A więc
Takim uzależnieniem, panie doktorze, zakochanie jest jak, nie wiem, uzależnienie od nikotyny. Muszę zapalić, bo będę się źle czuła, czyli muszę przebywać z tą osobą, w której jestem zakochana, muszę o niej więcej wiedzieć, spoglądać na nią.
tak, no to uzależnienie emocjonalne, czyli to zakochanie, polega na tym, że dominuje namiętność. Namiętność, czyli chęć przebywania z tą osobą. Tej namiętności towarzyszą różne takie burzliwe uczucia, więc jeżeli zakochani są ze sobą, no to wtedy są szczęśliwi, odczuwają radość i tak dalej, ale wystarczy, że nie będą się mogli widzieć przez kilka czy kilkanaście dni, wtedy będzie zupełnie odwrotnie, pojawią się te bolesne uczucia i emocje, czyli smutek, tęsknota i tak dalej.
Już wiemy, zakochanie to nie miłość. To czym zatem jest miłość?
Za czym powiemy, czym jest miłość, chciałbym jeszcze powiedzieć, czym nie jest, a z czym często bywa mylona. Więc oprócz tego, że bywa mylona z zakochaniem, jest mylona z uczuciem. I często pada takie stwierdzenie, że miłość to takie piękne uczucie. No miłość, tak, już poeci myli, no nie, mówili, niestety, niestety błędnie.
Poeci już mówili, że najpiękniejsze uczucie to miłość.
Miłość też nie jest uczuciem. Miłości towarzyszą uczucia, ale zarówno radosne, jak i bolesne. Bo wyobraźmy sobie sytuację, że ktoś, kto jest bardzo zakochany, czyli małżeństwo, które się bardzo kocha, współmałżonek zachoruje, prawda, na jakąś poważną chorobę. No to wtedy będą same bolesne uczucia towarzyszyć tej miłości, smutek i tak dalej, i tak dalej. Dlaczego mylenie miłości z uczuciem jest dla nas niekorzystne? Dlatego, że uczucia są czymś zmiennym, a miłość jest czymś stałym. A więc gdyby miłość była uczuciem, to tak naprawdę małżonkowie nie mogliby sobie jej ślubować, bo nie możemy ślubować czegoś, co jest zmienne. Więc miłość nie jest też uczuciem. No często też miłość bywa mylona z pożądaniem, ze współżyciem seksualnym. Też miłość nie jest ani współżyciem, ani pożądaniem. Często też bywa mylona na przykład z tolerancją czy z akceptacją. Dlaczego miłość to nie to samo, co akceptacja? Dlatego, że człowiek jest nieograniczony w rozwoju. Czyli jeżeli powiemy komuś, kogo bardzo kochamy, akceptuję cię, to znaczy, że zatrzymujemy tą osobę w rozwoju. Natomiast człowiek musi się cały czas rozwijać. Ten rozwój, który mamy na dzisiaj, on jest wystarczający na dzisiaj, ale już nie jest wystarczający na jutro. Często miłość też bywa mylona z tolerancją. Dlaczego miłość nie jest tym samym, co tolerancja? Dlatego, że tolerować na przykład osoby, które postępują pięknie i szlachetnie, to za mało. Natomiast tolerować te osoby, które postępują źle, na przykład przestępcy, to jest za dużo. I często też miłość bywa mylona z naiwnością. Podam przykład, żeby tutaj bardziej to zobrazować. Na przykład małżeństwo, gdzie współmałżonek jest uzależniony od alkoholu. I wtedy często te żony mylą miłość z naiwnością. No tutaj miłość ma to do siebie, że jest też mądra. Miłość jest zawsze mądra. A więc w jaki sposób powinna postępować żona wobec swojego uzależnionego współmałżonka? Ta miłość powinna być mądra, czyli powinna polegać na obronie. Przed krzywdzicielem się bronimy. I miłość przed krzywdzicielem polega na obronie, czyli ta żona powinna pozwolić temu swojemu mężowi ponosić konsekwencje jego nałogu, jego błędów. Dlaczego jest to takie bardzo ważne? Dlatego, że Człowiek uzależniony jest niewrażliwy na miłość bliskich, na cierpienie bliskich. Czyli na co jest wrażliwy? Tylko na swoje własne cierpienie. Czyli jeżeli chcemy mądrze pomóc osobie uzależnionej, to powinniśmy mu pozwolić ponosić konsekwencje jego błędów. To jest dla niego jedyny ratunek. A więc powiedzieliśmy, czym miłość nie jest, to teraz czym miłość jest. No, miłość jest postawą, jest decyzją. Ja kiedyś przeczytałem taką definicję miłości, która mówi o tym, że miłość jest najwspanialszym sposobem odnoszenia się człowieka do drugiego człowieka. I rzeczywiście jest to bardzo trafne określenie. A więc miłość jest postawą, jest decyzją, która wymaga mądrego myślenia, która wymaga podejmowania mądrych decyzji, ale która wymaga także kierowania się wiernością, odpowiedzialnością, pracowitością, wytrwałością czy stanowczością.
Miłość, proszę Państwa, o niej dzisiaj rozmawiamy i teraz, kiedy te słowa do nas docierają, zastanawiamy się, jak błędne mieliśmy pojęcie o miłości, jakie są etapy miłości, czym jest miłość między mężem a żoną, jak mądrze kochać nasze dzieci, o tym powiemy już za chwilę. Powracamy do rozmów o miłości. Doktor nauk społecznych Sylwester Bębas, pedagog, doradca rodziny jest naszym gościem. Jakie są etapy miłości, skoro to jest postawa, skoro wykluczamy odczucia, emocje, tylko jesteśmy postawą miłości, to ona może mieć jakieś etapy, czy ona po prostu jest?
Miłość ma etapy i tutaj o tych etapach powiem. Natomiast chciałbym jeszcze dodać tylko do tego, czym jest miłość, bo tutaj jeszcze o tym nie powiedzieliśmy. Bardzo ważna jest taka świadomość, że miłość jest za nic, że nie musimy na nią zasłużyć, że jest na zawsze i jest nieodwoływalna. I tu bardzo często kochamy po prostu, nie musimy na nią, bo ktoś jest, nie musimy na nią zasłużyć.
Kochamy po prostu, tak, bo ktoś jest.
Na wiele rzeczy musimy zasłużyć, na zaufanie, szacunek, natomiast miłość ma to do siebie, że jest za nic.
Szacunek.
I też bardzo ważne jest to, że miłość powinna być okazywalna. Nie ma miłości nieokazywalnej. Gdy ktoś nie okazuje miłość, to znaczy, że nie kocha.
Ale wystarczy powiedzieć kocham cię i to już jest okazywanie miłości?
No nie wystarczy. Miłość powinna być.
Ale nie zaszkodzi.
Powinno być, ale nie wystarczy. Miłość powinna być okazywana na trzy sposoby. Poprzez czułość, bliskość i ofiarność. Czyli poprzez bliskość, czyli jesteśmy z kochaną osobą, spędzamy z nią jak najwięcej czasu. Poprzez ofiarność, czyli poświęcenie dla tej osoby, ale także poprzez czułość. Czyli poprzez czułość to jest to, co pani powiedziała, czyli słowa, mówienie słowa kocham i tak dalej, ale gesty, zachowania, przytulanie, głaskanie, całowanie i tak dalej.
Gesty.
Więc nie ma miłości nieokazywalnej i też miłość nie jest czymś abstrakcyjnym, bo często ludzie mają takie wyobrażenie, że miłość to jest coś abstrakcyjnego. Nie, miłość dotyczy konkretnego człowieka. Kocha konkretny człowiek.
Jeżeli ten człowiek zawodzi, czyli nie potrafi kochać, to nie znaczy, że miłość jest zła, tylko znaczy, że ten człowiek nie dorósł jeszcze do miłości, nie potrafi, czyli nie dojrzał do miłości.
Nie dojrzał.
Jakie są etapy miłości? No tutaj już powiedzieliśmy, że takim wstępem do miłości jest to zakochanie, tak? Natomiast jeszcze samą miłością nie jest tym,
No ale przecież w dziecku się nie zakochamy, prawda? Nie będzie tego etapu.
no nie będzie tego etapu, tak. To dotyczy tylko miłości między kobietą a mężczyzną i tutaj dominuje namiętność, czyli to zakochanie, takie zauroczenie emocjonalne i uzależnienie emocjonalne dominuje namiętność.
Między kobietą a mężczyzną.
I później drugim etapem miłości, tu często się określa jako romantyczne początki, i w tym etapie drugim dominuje intymność. I tutaj na namiętność nie mamy wpływu, natomiast na intymność mamy wpływ. A więc żeby ta intymność się rozwijała, to musimy być po prostu dla siebie dobrze. Musimy okazywać tę miłość na te trzy sposoby, o których powiedziałem. Ofiarność, bliskość i czułość. Gdy tego zabraknie, no to wtedy ta intymność się nie rozwinie. I później mamy trzeci etap miłości, miłość kompletną, a więc trzecia faza miłości, gdzie mamy jeszcze namiętność, bo charakterystyczne dla namiętności jest to, że ona wygasa. Wygasa mniej więcej pomiędzy czwartym, 10. rokiem trwania związku pomiędzy ludźmi. Jeszcze w tej trzeciej fazie jest namiętność, jest intymność, jeżeli została rozwinięta, i pojawia się także zobowiązanie. I to zobowiązanie, no może nie brzmi już tak romantycznie jak te dwa pierwsze, ale jest to taki składnik miłości, który rośnie najwolniej, ale jednocześnie jest najtrwalszy. I później mamy jeszcze miłość przyjacielską, czyli już taka pełna miłość, można powiedzieć, a więc wtedy taka miłość, która daje poczucie bezpieczeństwa, daje satysfakcję, no jest taką pełną miłością, więc małżonkowie wtedy się znają, potrafią odczytywać swoje najmniejsze gesty, miny, spojrzenia, wypracowali także scenariusze wzajemnych kontaktów, mają nieświadome wypracowane nawet scenariusze kłótni, pojednania, zbliżeń itd., itd. Więc odczuwają już w tym etapie no, taką pełną miłość. I niestety jeszcze jest piąty etap miłości, tak zwany związek pusty. Jeżeli małżonkowie źle postępowali, nie okazywali sobie miłości, kiedy pojawiały się tam konflikty, kłótnie i tak dalej, to niestety zaniknie namiętność, bo ona zanika między czwartym a 10. rokiem związku. Nie rozwinęła się namiętność i wtedy związek pusty, czyli no tak naprawdę się rozpada.
Czyli teraz niech nas słuchają wszyscy młodzi, którzy będą zakładali niedługo rodziny, że ta miłość ma swoje etapy I warto o tym wiedzieć, by mądrze z miłością przeżyć życie.
Tak.
Panie doktorze, to teraz bardzo trudny temat i trudne pytanie. Jak kochać mądrze dziecko? Bo z klucza, z założenia, kiedy dziecko pojawia się na świecie, rodzice kochają to dziecko, ale można głupio kochać, mówiąc krótko, i wyrządzić więcej krzywdy tą swoją miłością niż pożytku.
Mhm. Tak, no tutaj bardzo ważne jest to, żeby rodzice mieli świadomość, jak kochać swoje dziecko. I kochać powinniśmy dziecko poprzez wspieranie go, ale jednocześnie stawianie wymagań. Wspieranie dziecka poprzez obecność, ofiarność i czułość, o tym już mówiłem, a więc obecność, czyli mieć dużo czasu dla dziecka. No niestety arcytrudne i współcześnie mamy problem, bo tutaj badania pokazują, że współczesny tata niestety, ale kilka minut czasu poświęca dziecku dziennie, a więc wspieramy dziecko poprzez obecność, poprzez poświęcenie dla dziecka, ale także poprzez czułość, bliskość z dzieckiem, ale jednocześnie stawiamy wymagania.
Arcytrudne w dzisiejszych czasach.
Wymagania poprzez słowa, zobowiązania, polecenia, kontrolowanie i egzekwowanie. Dlaczego te dwa elementy są takie ważne i powinny się pojawić jednocześnie? Wspieranie i wymaganie. Dlatego, że jeżeli rodzice wspierają swoje dziecko, a nie stawiają wymagań, to wtedy mamy do czynienia z rozpieszczaniem dziecka. A jeżeli stawiają wymagania, a nie wspierają swojego dziecka, to wtedy mamy do czynienia z zadręczaniem dziecka. Więc jedno i to niedobre, i to niedobre.
I to niedobre, i to niedobre, tak.
A więc kochajmy swoje dzieci w ten sposób, że je wspieramy, ale jednocześnie stawiamy im wymagania. I teraz czego powinniśmy uczyć nasze dzieci? Powinniśmy uczyć pracowitości, mądrości w myśleniu i miłości. To są trzy najważniejsze rzeczy, które powinniśmy uczyć nasze dzieci. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli nie będziemy uczyli miłości, no to dziecko nie będzie potrafić kochać, jak dorośnie. To będzie dramat. W jaki sposób uczyć miłości dziecko? Pierwszym sposobem uczenia miłości dziecko jest okazywanie wzajemnej miłości przez rodziców, sobie nawzajem, a dopiero później okazywanie miłości dziecku.
Czyli niech patrzy, tak, i niech naciąga jak gąbka wody tę miłość między rodzicami.
Widzie. Dokładnie tak, dokładnie tak. Uczymy też pracowitości, czyli stawiamy twarde wymagania. Dziecko powinno mieć dyscyplinę, powinno wykonywać swoje obowiązki adekwatne do wieku. Rodzice powinni tego pilnować. No i też mądrości w myśleniu, czyli uczyć dziecka wyciągać wnioski i tak dalej. A więc rodzice powinni zachwycać perspektywą rozwoju, powinni demaskować zagrożenia i w ten sposób powinni właśnie wychowywać swoje dzieci. Jeszcze egzekwować konsekwencje.
Brak konsekwencji to bez wątpienia prowadzi do porażki. To jest równia pochyła w wychowaniu, jak dziecko nie jest sprawdzane i kontrolowane.
Dokładnie tak. Dokładnie tak.
To jest bardzo niedobra sytuacja. No też niedobrą sytuacją jest, kiedy rodzice zaniedbują wychowanie, czyli uważają, że ktoś inny wychowa nasze dziecko, że jakoś to będzie.
Czy jakoś to będzie? Szkoła wychowa.
Dokładnie, spychają ten obowiązek na innych. No tutaj ja chciałbym powiedzieć, że no niestety, ale inni nie wychowają naszego dziecka, to my, to rodzice musimy wziąć odpowiedzialność za wychowanie swojego dziecka.
Doktor nauk społecznych Sylwester Bębas, pedagog, doradca rodziny, jest gościem rozmów z terapeutą o miłości. Rzeczy dzisiaj się ma. Zapraszam Państwa, by pozostać z nami. Teraz pięknie zagramy i powrócimy. Powracamy, drodzy Państwo, do naszej rozmowy o miłości. Doktor nauk społecznych Sylwester Bębas, pedagog, doradca rodziny, o miłości pięknie nam opowiada. Mądrze o miłości mówimy dzisiaj, bo miłość jest czymś, co jak już się pojawi, to towarzyszy nam i towarzyszy i jest po prostu nie za coś, tylko miłość jest po prostu. Panie doktorze, może trochę zacznę nawiązując do tego, jak okazywać miłość dziecku, jak mądrze kochać dziecko, a jak w ogóle okazywać miłość mądrze ludziom, światu, dzieciom, bliskim, znajomym. Czy można w ogóle obdzielać miłością?
Tak, no tutaj z miłością jest tak, że to, czy kochamy, zależy od nas, natomiast to, w jaki sposób kochamy, zależy od danego człowieka. A więc tutaj to mądre okazywanie miłości polega na tym, że na przykład ludziom szlachetnym okazujemy miłość poprzez stawianie ich za wzór, chronienie, wspieranie, chwalenie, wyróżnianie. Jeżeli są to bliskie dla nas osoby, no to tutaj okazujemy takim osobom miłość poprzez gesty, słowa, zachowania. Ale inaczej już powinniśmy okazywać miłość komuś, kto błądzi, nawet jeżeli to jest nasz współmałżonek. A więc jeżeli ktoś błądzi i my go kochamy, to znaczy, że zależy nam na jego losie, staramy mu się pomóc. Dlatego musimy go kochać mądrze. Więc jeżeli ktoś błądzi, to my upominamy taką osobę. Wzywamy do poprawy, wskazujemy mu jego błędy. Jeszcze jest inna sytuacja, kiedy ktoś, kogo kochamy, zaczyna nas krzywdzić. Takie sytuacje się zdarzają i jest to bardzo często. Na przykład, no powiedziałem, że około 20% nawet ludzi w Polsce jest uzależnionych od alkoholu, więc takie osoby krzywdzą swojego współmałżonka. A więc jak kochać w takiej sytuacji? W takiej sytuacji miłość polega na obronie przed krzywdzicielem, czyli pozwalamy ponosić konsekwencje temu współmałżonkowi, który błądzi, dlatego że jest to jedyna deska ratunku dla niego, żeby się zmienił. A więc tutaj, jeżeli na przykład jest,
I to nie jest znieczulica, tylko to jest właśnie mądra miłość, czyli pijesz, wylecisz z pracy, nie będziesz miał pieniędzy na funkcjonowanie.
to jest właśnie tak. Dokładnie tak.
Ostrzegałam tyle razy, musisz się przekonać na własnej skórze.
Dokładnie tak. To jest twarda miłość. Ta twarda miłość polega na tym, że pozwalamy ponosić konsekwencje, jeżeli Powiedzmy, taki współmałżonek przyjdzie do domu pod wpływem alkoholu i upadnie na korytarzu, to niech leży.
To niech leży?
To niech leży do rana, niech, no nawet chyba żeby zamarzł, chyba że na dworze, no to trzeba go, to jeżeli jest zagrożenie życia, no to oczywiście nie.
Nawet jak jest zimno? No to zagrożenie życia, tak, tak.
Natomiast jeżeli jest w domu, niech on tam leży do rana, niech mu będzie niewygodnie, niech odczuje konsekwencje. Jeżeli pracodawca będzie go chciał zwolnić z pracy, to niech go zwolni, dlatego że no lepiej być zwolnionym z pracy niż umrzeć na skutek uzależnienia. Jeżeli taki współmałżonek stosuje przemoc w stosunku do swojej żony, to wtedy ma prawo bronić się do wezwania policji, do sprawy w sądzie.
Nie do rękoczynów, tu do tego nie zachęcamy absolutnie, ale
Oczywiście nie. Do tego nie zachęcamy. Zachęcamy do twardej miłości. Do twardej miłości.
szukamy pomocy, szukamy ratunku. Miłość twarda w przypadku, kiedy ktoś nas krzywdzi albo krzywdzi samego siebie i chcemy mu w ten sposób pomóc. Inaczej będziemy okazywali miłość dziecku, inaczej mężowi, a jeszcze inaczej matce.
Tak, no tutaj bardzo ważne jest, żeby człowiek był świadomy takiej kolejności relacji miłości. Najważniejsza miłość to jest miłość małżeńska i ona powinna być na pierwszym miejscu. Później na drugim miejscu jest miłość rodzicielska, czyli do dzieci. Na trzecim miejscu jest miłość do naszych rodziców, do rodzeństwa i do przyjaciół.
Oj, często to przestawiamy.
No to jeżeli ktoś sobie poprzestawia, to sobie zaszkodzi. To podam przykład. Na przykład, no jeżeli mamy małżeństwo i ten mąż będzie miał bliższe relacje ze swoją mamą niż ze swoją żoną i z nią będzie wszystko konsultował, ustalał, a nie ze swoją żoną, no to będzie dramat.
To nic z tego nie będzie.
To nic z tego nie będzie, doprowadzi to tylko do dramatu. Także odpowiednia hierarchia, tak? Czyli kolejność. Najpierw miłość małżeńska, później rodzicielska, do rodziców, do rodzeństwa, do przyjaciół i tak dalej. To jest bardzo ważne.
I taką piramidę, proszę Państwa, miłości nam pan doktor tutaj przedstawił. Miłość jest czymś, bez czego no nie da się żyć. To tak jak z emocjami, ale proszę nie mylić miłości, tak jak już była mowa z zakochaniem, bo zakochanie to dopiero preludium, wstęp i może albo przerodzić się w nic, albo przerodzić w piękne, długie uczucie na całe lata. Panie doktorze, bardzo dziękuję za to spotkanie.
Dziękuję bardzo.
Czym możemy życzyć naszym słuchaczom? Dużo miłości, takiej mądrej miłości.
Tak, życzymy dużo miłości, mądrej miłości.
Bardzo dziękuję. Doktor nauk społecznych Sylwester Bębas, pedagog, doradca rodziny, był gościem rozmów z terapeutą. Dziś w rozmowach to wszystko. Dziękujemy Państwu za uwagę, za wspólnie spędzony czas, miłość, jej etapy, jak mądrze kochać dziecko. O tym wszystkim była mowa. Teraz już jest późna godzina wieczorna, więc mają Państwo czas, żeby tak wszystko w głowie poukładać, zastanowić się nad tym, jak Państwo kochają. Czy jest to mądra miłość, czy warto teraz zastosować tak zwaną twardą miłość, jeżeli znaleźliście się w sytuacjach trudnych. Można powrócić do naszej audycji na podcastach, które do odsłuchania na stronie internetowej Radia Kielce. Dziękuję Państwu za dziś. Magdalena Sitek, do usłyszenia.